Witam. Oto przed Wami pierwsza chyba gra wojenna, jaka pojawiła się kiedykolwiek w mojej kolekcji. Czemu chyba? Ponieważ właściwie prawie że w tym samym czasie jakoś, a trudno mi w tym momencie powiedzieć, ponieważ była to druga połowa lat osiemdziesiątych, także pojawiło się w mojej, pojawili się w mojej kolekcji bogowie wikingów. Więc nie, nie mam w tym momencie stu procent pewności, która z tych gier była pierwsza. Czy Bitwa na Polach Pelennoru, czy Bogowie. Wydaje mi się, że bitwa właśnie, dlatego postanowiłem ją omówić. Zwłaszcza, że bogów niestety w swojej kolekcji już nie posiadam, zaginęli mi gdzieś, nad czym ubolewam, ponieważ była to gra, którą bardzo lubiłem. Zwłaszcza, że w czasach, kiedy ją dostałem, to byłem totalnie już zafiksowany na Thorgala, który wtedy zaczął wychodzić i pięknie się oni z nim uzupełniali. To zresztą doprowadziło, że zacząłem się interesować mocno, mocno wtedy tą kulturą i mitologią skandynawską, no ale to jest temat na inną opowieść. Natomiast bitwa odegrała tutaj również swoją rolę, ponieważ ona, można powiedzieć, związała, związała się wtedy z moją drugą wielką pasją, jaką był Władca Pierścieni Tolkiena. O Władcy Pierścieni Tolkiena przeczytałem w Świecie Młodych, który wówczas takim właściwie jedynym masowym piśmie młodzieżowym, jakie wychodziło w Polsce. Jako totalny szkrab, ile wtedy lat miałem? siedem, osiem. W każdym razie y, pismo to kupowali mi rodzice ze względu na komiksy, które znajdowały się z tyłu. No ale siłą rzeczy zaglądałem też do środka. No i trafiałem tam właśnie między innymi na, poza całą masą mniej lub bardziej topornej propagandy i harcerskich informacji, ponieważ było to pismo docelowo harce-, założenia harcerskie, także również na pierwsze nieśmiałe wzmianki na przykład o fantastyce i o grach planszowych. I tak też właśnie dowiedziałem się o Tolkienie. Poleciałem do biblioteki. Pani musiała mieć wielkie oczy, kiedy siedmiu-ośmioletni dzieciak wyciągnął z półki te trzy tłuste tomy Władcy Pierścieni w starym wydaniu, tłumaczeniu Skibniewskiej, zaniósł i sobie chciał wypożyczyć. Nie wiem, nie pamiętam nawet, czy ja wypożyczyłem je wtedy na własną kartę, czy nie na kartę rodziców. W każdym razie pamiętam, że właśnie przeczytałem tę książkę wtedy po raz pierwszy, zaraz po zapoznaniu się z tą grą, żeby dowiedzieć się w ogóle, o co w tej grze chodzi. Ponieważ kiedy ją kupiłem, to nie miałem za bardzo pojęcia, o co tu chodzi. No ale y, kupiłem, rodzice mi kupili, bądźmy, ści- bądźmy ściśli. Y, I pamiętam, że rzeczywiście wtedy ta książka mnie oczarowała całkowicie. I to trwało długo, ponieważ przez ładnych kilkanaście lat y, czytałem Władcę Pierścieni niemal co rok. Pewnie, pewnie, pewnie nie było to super dokładnie co roku, natomiast gdzieś tak mniej więcej w tej, z tą częstotliwością. I stąd też mam duży sentyment do bitwy, ponieważ ona to zapoczątkowała.
Czym w ogóle była bitwa na polach Pelennoru? Bitwa na polach Pelennoru, w oryginale zaznaczmy, wydanym przez wydawnictwo S P I w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym, nosiła tytuł Gondor i była jedną z trzech gier tego wydawnictwa poświęconych wydarzeniom z, y, przedstawionym w książkach Tolkiena. Pierwszą był Sauron, czyli y, gra przedstawiająca bitwę y, Ostatniego Przymierza z siłami Saurona. Drugą była właśnie Bitwa na polach Pelennoru, czyli wydana po angielsku jako Gondor, poświęcona tytułowej bitwie, a trzecią była Wojna o Pierścień, którą już kiedyś na kanale dość dokładnie omówiłem, więc tutaj się nie będę powtarzał. W Polsce dostaliśmy dwie z tych trzech gier. Nie, nie ukazał się niestety Sauron, nad czym ubolewam. Naprawiłem to kiedyś, grając sobie Saurona przez Cyberboxa, ponieważ ma swój moduł. Natomiast dzisiaj skupmy się na bitwie na polach Pelennoru. Bitwa na polach Pelennoru jest grą wojenną przedstawiającą starcie pod Minas Tirith, czyli jego atak sił Saurona na stolicę Gondoru, a następnie odsiecz najpierw Rohanu, a później wojsk przyprowadzonych przez Aragorna. Gra ukazała się w Polsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku i miała co najmniej dwa wydania różniące się okładkami. Pierwsze, można powiedzieć, było takie bardziej stylowe, bardziej takie w klimacie charakterystycznym dla fantasy. To jest takie inne, powiedziałbym dziwne. Ta grafika z tymi orkami tutaj jest, powiedziałbym, nader osobliwa i na pewno taka mniej klasyczna, niemniej zwraca na pewno swoją uwagę. Oba wydania ukazały się, z tego co mi wiadomo, w wydaniu ziplockowym, a właściwie nawet nie ziplockowym, bo wtedy ziploków jeszcze nie było, tylko po prostu w foliówce, w której znajdowało się to wszystko, czyli instrukcja, plansza i żetony. Żetony jednak, trzeba zaznaczyć, były sztancowane. Cieniutkie jak diabli, ponieważ jak widzicie, są to po prostu malutkie kartoni-, cieniutkie kartoniki, już nawet z tym, co było w latach dziewięćdziesiątych ciężko porównywać, ale wszystkie były sztancowane, to im trzeba przyznać. Dodatkowo, jeżeli zajmiemy się może najpierw planszą. Plansza nie jest duża. To jest, to był, myślę, spory plus tej gry. Przedstawiająca dość schematycznie obszar Minas Tirith, która tu, którą mamy w centrum. Minas Tirith została tutaj podzielona na kolejne poziomy. Nie zaznaczono ich, pod, pod, tak jak powiedzmy wydawałoby się, że powinny być pod względem wysokości, więc tutaj na planszy może się wydawać, że każdy poziom jest po prostu tej samej wysokości, tyle że po prostu jest to kolejny rządek murów, natomiast powinno być jednak zaznaczone, że tutaj poszczególne poziomy były wyżej. Jeżeli chodzi o grafikę na planszy, to ja wiem, szału nie ma. Ale po pierwsze pamiętajmy, że to był rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, na zachodzie tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy, więc jednak sporo wody w Wiśle od tego czasu upłynęło. Niemniej plansza jest czytelna, na pewno raczej nie będzie wątpliwości, co jest co. Ktoś mógłby spytać o te obszary tutaj, takie zakropkowane, to są szańce, gdzie też można było niekiedy wystawić część sił Gondoru na samym początku.
Gracz dowodzący bardzo skromnymi zresztą siłami Gondoru rozstawiał je właśnie w Minas Tirith i na części, części, jeżeli chciał, na tych szańcach. Natomiast tutaj z południa na początku wychodziła ogromna armia Saurona, aczkolwiek bez samego Saurona oczywiście. I zadaniem jej było zdobycie Minas Tirith. Przy czym nie chodziło to tutaj, żeby po prostu wykończyć wszystkie wojska, aczkolwiek oczywiście to też była opcja, ale o doprowadzić do demoralizacji wojsk. O co chodziło, to za chwilę. Przebieg gry jest generalnie dość schematyczny. Sauron idzie ku Minas Tirith, szturmuje to miasto czym ma, stara się jak to tylko możliwe wbić jak najgłębiej, a potem stopniowo wchodzą posiłki. Najpierw tu przybywają wojska Rohanu, tutaj potem przybywa Aragorn i spółka. I tak naprawdę jeżeli Sauronowi nie uda się oddać, odzyskać, zdobyć zwycięstwa tutaj dosyć szybko, to te wojska sprzymierzonych go zgniotą. Można powiedzieć, że schemat jest dość wierny książce. Nie ma tutaj za bardzo możliwości manewrowania. Natomiast generalnie wymaga, wymaga on od Saurona dużej determinacji i szybkości w działaniu, inaczej będzie ciężko. Natomiast zasady są napisane dość ciekawie. Zasady pamiętam, że kiedy ja, ja, ja tą, z tą grą zetknąłem się po raz pierwszy, wydawały mi się mega skomplikowane i przyznajmy, nie są one takie znowu proste. Co prawda liczą tylko dziesięć stron, a więc nie jest tego znowu tak mało, ani, ani też tak dużo, ale zostały napisane dość szczegółowo, tak aby oddać całą masę konkretnych wydarzeń i sytuacji, które mają miejsce tutaj. A więc sporo miejsca, poza klasycznymi zasadami dotyczącymi walki, ruchu, pościgu i tak dalej, poświęcono kwestiom związanym na przykład z wykorzystywaniem katapult. Gdzieś tu powinno być pokazane. O, nie, nie ma tutaj katapult, ale mamy na przykład drabiny oblężnicze, wrzącą smołę, możliwość używania taranu, żeby wykonywać wyłomy w murach. Możemy na miasto rzucać obcięte głowy, jak i kule ognia. Tak więc to wszystko oddaje, powiedziałbym, całkiem fajnie sytuację, w której znalazło się oblężone miasto i sprawia, że rozgrywka jest interesująca i czujemy ten klimat. To jest, to jest dość istotne, że kiedy się w tę grę gra, to czuć ten klimat tolkienowski. Uwzględniono sytuacje takie jak na przykład rzucanie przez wodzów poszczególnych stron czarów. Mamy opcję, że kiedy spotkają się na planszy wodzowie, czy właściwie nawet w, tak, w takim samym stopniu wodzowie, jak i po prostu postacie fabularne, bo poza klasycznymi wodzami typu Król Nazguli, Aragorn czy Eomer. Pozosta- pojawiają się tutaj także te, te, takie postacie jak Gimli czy Legolas, którzy wodzami sensu stricte nie byli, ale w pojedynkach oczywiście mogą uczestniczyć i oni mogą też ze sobą walczyć, co może mieć wpływ na walkę. Istotnym elementem w tej grze jest to, o czym wspominałem wcześniej, czyli demoralizacja. Demoralizacja oddaje sytuację, w której dana strona po poniesieniu określonych strat po prostu zaczyna się sypać i nie jest w stanie skutecznie walczyć. I celem właśnie Saurona jest to, żeby doprowadzić do demoralizacji wojsk Minas Tirith i w ten sposób uda się mu wygrać. Opcjonalnym, opcjonalnym warunkiem zwycięstwa jest utrzymać drogę do, z Minas Tirith do Mordoru do końca gry. Jeżeli uda mu się, krótko mówiąc, utrzymać ten obszar do końca rozgrywki, to też wygra, aczkolwiek zaznaczam, w obu przypadkach nie jest to proste. Jeżeli chodzi o jednostki, to na jednostkach mamy tutaj zaskakująco dużo wskaźników. Poza tymi, poza tymi określającymi, powiedzmy, narodowość czy typ jednostki, mamy jeszcze morale, mamy strój ochronny, mamy siłę bojową, ewentualną jej, jej wariant związany z ostrzałem oraz siłę bojową do walki wręcz. Więc jest tego sporo. Można powiedzieć, że pod tym względem gra wygląda dosyć rzeczywiście złożenie. Jeżeli w tamtych czasach ktoś na przykład nie zetknął się z, z prostszymi, mimo wszystko wydaje mi się pod tym względem na przykład Ardenami, które ukazały się parę lat później i zaczął na przykład od tego, tak jak ja, to miał spore szanse, że na przykład poziom złożoności zasad mógłby go trochę przy, przytłoczyć, zwłaszcza gdyby, jeżeli był w takim wieku jak ja wtedy, a jak powiedziałem, miałem wtedy około siedmiu ośmiu lat. Myślę, że dobrze się złożyło, że w tym samym czasie właśnie trafili się mi ci bogowie wikingów, którzy byli grą prostszą. Byli owszem także grą uwzględniającą całą masę aspektów związanych z sytuacją, która tam się była przedstawiona, ale jednak jeżeli chodzi o wszystkie te zasady, nie byli tak trudni, bo ta gra rzeczywiście wydawała mi się wtedy bardzo trudna i potrzebowałem tak naprawdę chyba paru lat, żeby tak naprawdę ją w pełni docenić, ponieważ kiedy ją początkowo miałem, to owszem robiła na mnie takie wielkie wrażenie tego, och, ach, ale super. Natomiast jak przychodziło do gry, to sporo czasu musiałem prawdopodobnie spędzić w, z nosem w zasadach, wertując je. Jeżeli zajmijmy, rzućmy może okiem jeszcze na żetony. Żetony, jak widzicie, przez te lata zniosły próbę czasu lepiej lub gorzej. Wydaje mi się, że nie najgorzej, ale niestety, no jak, jak widać, niektóre musiałem sobie w, w, w pewnych momentach dorabiać samemu, bo nie, zabrakło ich.
A moje, niestety, jeżeli chodzi o, o, o mnie, to wiele, wiele o sobie dobrego mogę powiedzieć, ale nie to, że posiadam jakiekolwiek talenty manualne. <clears throat> Plusem niewątpliwie w takiej sytuacji, jak potrzeba dorabiania żetonów, było to, że gra nam jasno mówi, ile, ile jednostek danego typu, tutaj z ikonką oraz z ich y, statystykami, potrzebujemy w danym momencie. Dzięki czemu jest, byliśmy w stanie je sobie bez problemu łatwo dorobić i, y, i wiadomo było, jakich, y, jakich nam brakuje, co na pewno ułatwiało sytuację z tym związaną. Tutaj y, widzicie kolejną, o tutaj próbowałem nawet konia <laughs> narysować. Dzisiaj to śmiech bierze, bo dzisiaj to sobie można oczywiście bez problemu elegancko zeskanować i zrobić na komputerze, no ale w latach dziewięćdziesiątych o takich cudach raczej jeszcze ciężko było mówić, aczkolwiek komputery już wtedy były. W końcu ja swojego ukochanego Commodore sześćdziesiąt cztery dostałem na pierwszą komunię. Gra jest raczej zabytkiem. Nie wiem, czy dzisiaj ktoś mógłby ją wspominać inaczej niż właśnie jako zabytek. Sporo rozwiązań tutaj występujących jest, powiedziałbym, dosyć ciekawa i jako, jako poszczególne elementy myślę, że można by je nawet wykorzystać we współczesnych mechanikach gier wojennych. Natomiast jej podstawowym problemem był właśnie schematyzm. Było to, że jeżeli Sauron nie odniósł zwycięstwa bardzo szybko na samym początku, to szanse, żeby to się zmieniło później, były już bardzo niewielkie i gracz dowodzący siłami przymierza mógł wygrać tutaj dosyć łatwo. Balans generalnie był problemem tych gier, o czym mówiłem już przy okazji Wojny o Pierścień, aczkolwiek tam mechanika była tak zrobiona, że można było to jednak do pewnego stopnia zmienić. Tutaj nie ma z kolei w tej grze takich rzeczy, które by doprowadzały do tego, że y, można jakoś wpłynąć na balans rozgrywki. Niemniej, a nie, przepraszam, jest jedna opcja, ponieważ posiłki y, prowadzone przez y, Aragorna mogą wejść trochę później, mogą zmienić swoje czas wejścia i jeżeli to się stanie, to wtedy faktycznie może, ta, może, mo, może Sauron mieć nieco większe szanse na zwycięstwo. Niemniej nadal te szanse, jeżeli nie zostaną one odniesione w ciągu pierwszych paru tur, to są bardzo niewielkie. Jeżeli ktoś z Was jeszcze posiada tę grę w swojej kolekcji, to zachęcam być może do spróbowania. Czy jak uważacie, czy dzisiaj ta gra jeszcze by zdała próbę czasu i jeszcze dałoby się w nią grać? Jeżeli chodzi o mechanikę, tak jak powiedziałem, ma ona parę ciekawych rozwiązań, które moim zdaniem yy, zdały próbę czasu, natomiast jako całość, no już chyba nie szczególnie.